Siemano, tutaj Shaggy. W tym odcinku postanowiłem zrobić trochę maszyn. Tutaj już jak widzicie zrobiłem sobie piec żelazny. On jest, ma jego właśnie taka cecha jest taka, że on przetapia dużo szybciej różne minerały niż kamienny. Jest jeszcze piec elektryczny, on jeszcze szybciej przetapia niż żelazny i jest piec indukcyjny. On ma aż dwa miejsca i on przetapia naprawdę szybko, ale to w, może tam w którymś odcinku wam pokażę, ale jeszcze na razie w najbliższych na pewno nie, bo on jest bardzo do, kosztowny do zrobienia, drogi. W tym odcinku postanowiłem właśnie zrobić trochę tych maszyn, jak już mówiłem. No i zrobimy sobie coś takiego jak generator. On właśnie jest coś, to jest coś takiego jak piecyk i do niego wkłada się węgiel lub drewno, jak do pieca, i on właśnie e, przepala to na energię. Energia będzie nam później potrzebna właśnie do elektrycznego piecyka i tak dalej itd. Dobra. Ym, a więc tak, jego się właśnie robi tak jak kamienny, tylko że zamiast kamienia żelazo układamy. Dobra. Najpierw do budowy, właśnie do generatora budowy jest potrzebna bateria, ale do niej, do właśnie do budowy baterii jest potrzebny nam kauczuk. Kauczuk wydobywa się właśnie takim urządzeniem. Później, jak nie zapomnę oczywiście, to pokażę wam, jak się je robi, ale jak się znam, to pewnie zapomnę. Ale może nie, dobra. No to idziemy po kauczuk. Kauczuk zdobywa się właśnie z takich drzew, one są właśnie też z moda. Tam jest też drzewo z moda. I właśnie odróżniamy je tym, że one mają takie stożki jakby na samym szczycie. Bo tutaj na razie nie widzę. Zaraz wam pokażę, jak ten kauczuk wygląda. Hmm. Hmm, hmm. O, tutaj jeszcze są te drzewa kauczukowe. Tutaj. No co jest? Nie ma kauczuku czy co? Hmm. No jak na złość. Hmm. O, jest. I właśnie tym urządzeniem klikamy prawym przyciskiem myszy na ten kauczuk i otrzymujemy takie jakby ciastka. Znaczy to nie są ciastka, ale ja mówię na to ciastka. I to właśnie, no to, to te ciastka <laughs> przetapiamy jakby w, w piecu i wychodzi nam już, już czysty kauczuk. Zaraz zobaczycie, tylko muszę wrócić się. Jeszcze będzie nam mieć, mieć potrzebna do właśnie do zrobienia tej baterii i tin. Tin to właśnie chyba już mamy, z tego co pamiętam, z tych poprzednich odcinków.
Nieudanych zbyt odcinków z podróży do kopalni. Dobra. Więc tak. Mamy tin, akurat nam starczy. I baterię robi się w taki sposób. Eee, redstone, redstone, redstone. Nie jest redstone. Już się przestraszyłem, że nie mamy, ale dobra. Najpierw, a jeszcze jest potrzebny nam miedź i tak. Najpierw robimy sobie kabel w taki sposób. A jeszcze musimy przetopić właśnie ten kauczuk. Ja sobie schowam te cenniejsze rzeczy do skrzynki. I tak, właśnie nam się przetopi. Otrzymujemy właśnie takie coś, rubber. Robimy tak i mamy zaizolowany kabel. I baterię robimy w taki sposób. Tin tu i redstone w środku. I mamy R E baterię. R E to jest skrót do tego, że można ją naładowywać i rozładowywać e, bez końca. Dobra. E, baterię już mamy. Co tam jeszcze było potrzebne? Aha. Machine block, z tego co pamiętam. Zaraz zobaczymy. Nie mam tę książkę tu. Machine block. I machine block robi się w, właśnie w taki sposób. Refined iron, tak jak właśnie się układa, jakbyśmy chcieli zrobić piecyk. Hmm, hmm. Trochę tego muszę stracić, ale ubiorę się gdzieś poza nagraniem do kopalni i nazbieram tego żelaza, bo to ono jest naprawdę potrzebne do robienia właśnie tych maszyn. Oj, gdzie ja to przetapiam, głupi jestem, ale, ale nie, to się przetapia to. Dobra. Trzeba nam tego osiem. Dobra, to się weźmie, przełoży tutaj już. Trudno się mówi. Hmm. Nie refine, tylko tutaj. Tutaj to. O. Dobra. Mm. To nam się ładnie przetapia. Jeszcze tylko cztery. Robimy ten Refined Iron. Ten odcinek jest nagrywany tak na szybko, bo trochę mi się właśnie śpieszy. Mm. Dobra. Jeszcze tylko jedno i możemy robić ten klocek. Znaczy ten właśnie blok, dobra. Mm, mamy to, robimy blok, jeszcze tylko piec. Jak nie mamy kobla, to sobie coś zrobię normalnie. A, jest, mamy kobla. Niespodzianka, <laughs> nareszcie. Mamy. I robimy generator bateria na samym górze. I mamy generator.
Postawimy go tutaj. Generator, właśnie mówiłem, jak on działa. Wkładamy na przykład węgiel i tu nam się utworzył właśnie elektryczność. Czyli, no, dobra. Zaraz zobaczę, jak stoimy z czasem, zrobię szybkie cięcie. Dobra, już jestem. Mamy jeszcze naprawdę sporo czasu. No i sam nie wiem, co robić. Hmm. Widać, energia nam się naładowała. Co by tu jeszcze zrobić? My popatrzymy w książeczce. Na razie nie mamy za bardzo aż takich surowców, żeby zrobić coś naprawdę dobrego. Hmm. Piecyk zrobiliśmy. Zrobiliśmy. Hmm. Co my tu można było jeszcze zrobić? Można by było zrobić... Ale nie, bo to tak nie działa. Można było zrobić solar panel. On jest właśnie... Um, stawia się go na dworze i jak jest właśnie słonecznie, to on właśnie produkuje energię. Tylko że on jest też właśnie drogi do zrobienia, a ten cobblestone właśnie trzeba go przetopić w... Z tego co pamiętam, węgiel się przetapia w elektryczny piec. A może sobie właśnie zrobimy ten elektryczny piec? Hmm. Hmm. Zaraz zobaczymy. Było, było, tak się robi. A, to chyba nam nie starczy kauczuku. Zaraz zobaczę. Mamy tego kauczuku siedem. A to powinno starczyć. Dobra. pięć, jeszcze tylko jeden. Dobra, refined iron trzeba sobie przytopić. A, jeszcze mamy akurat, dobra. No i robimy ten układ scalony, to się nazywa, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, to tak i resztę to. Dobra, mam układ scalony, ale chyba <laughs> jeszcze jeden był potrzebny. Ale nie, co ja chciałem robić? Zapomniałem. Mm. Zaraz muszę sobie zobaczyć. Set item. Piec elektryczny, coś takiego, zaraz. Furnace. A tak, piec elektryczny, właśnie. To iron furnace to zniszczymy, bo on będzie też potrzebny. I od razu mamy już generator, on będzie nam generował prąd do elektrycznego piecyka.
Oj, przepraszam, nie to, tylko układ scalony. O, mamy electric furnace. Stawiamy go koło generatora. I jak widać, to nam ubywa i napełnia się electric furnace. Dobra. On dużo szybciej jeszcze przytapia niż piecyk żelazny. Zaraz wam to pokażę. Na przykład przytopię hmm. kobla. Jak widzicie, bardzo szybko przytapia. Tutaj jeszcze włożę sobie na zapas trochę węgla. No i mamy elektryczność. Ja już muszę kończyć, to skomentujcie, subskrybujcie, no i cześć.